Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i dzisiaj opiszę dla Was niemiecki niszczyciel czołgów dziewiątego tieru, jakim jest jagdtiger. Jest to bezpośrednia kontynuacja po Ferdynandzie. Ferdynanda już opisywałem w tym kanale i grało nim, mi się nim fenomenalnie. Bałem się, że jagdtiger no, nie sprosta wyzwaniu i po prostu nie będzie w stanie dorównać niesamowitemu Ferdynandowi. No i powiem szczerze, że pozytywnie się zaskoczyłem tym pojazdem, ponieważ już od pierwszej bitwy wiedziałem, że będzie grało mi się nim fantastycznie i stwierdziłem, że jak najbardziej podtrzymuję swoją, swoją świetną opinię na temat tej linii niszczycielów. Jest to bezpośrednio pojazd występujący przed Jagd P Z M S sto i jak najbardziej nie będziecie się, myślę, męczyć wbijając tą, ten dziesiąty tier, bo no, dziewiątki, dziewiątki wbija się bardzo długo, ale tutaj <laughs> jak najbardziej nie będzie tutaj, nie będzie męczarni. No ale co do statystyk, no to mamy tutaj tysiąc osiemset punktów wytrzymałości, co jest, no myślę, że dosyć sporo jak na niszczyciel dziewiątego tieru. Jeśli chodzi o mobilność, to trzydzieści osiem kilometrów na godzinę maksymalnej prędkości, dwadzieścia sześć stopni na sekundę prędkość obrotu. No powiem szczerze, że jeśli chodzi o mobilność, to chyba jest to no, jeden z najsłabszych y, aspektów tego pojazdu, ale nie jest to też y, jakaś wybitna, wybitnie duża waga, y, wada, przepraszam. Y, no cóż, co mogę powiedzieć? Y, ta mobilność no, jest na poziomie niemieckich ciężkich czołgów, tak? Czyli powiedzmy nie przeszkadza ona aż tak, ale mogłaby być lepsza, zwłaszcza dla niszczyciela, który często, no czasami przynajmniej <laughs> musi zmieniać pozycję i wtedy przydaje się ta mobilność. Tutaj bardziej, powiem szczerze, przeszkadza mi ten prędkość obrotu, ta prędkość obrotu dwadzieścia sześć stopni zaledwie, więc tutaj dla kierowcy jak najbardziej polecam hamowanie sprzęgłem, taką umiejętność, która nieco przyspiesza ten proces obrotu całego pojazdu. Co do pancerza kadłuba, dwieście pięćdziesiąt milimetrów z przodu, no to naprawdę <laughs> działa, działa na wyobraźnię, no ale no może wam tutaj pokażę. Tak wygląda pancerz przedni Jagdtigera. No i bystrzejsi już zauważyli, że ten cały korpus, jak gdyby, ta dolna część korpusu, to jest podwozie Tigera dwa. A jak wszyscy wiemy, na Tigerze dwa nie ma dwustu pięćdziesięciu milimetrów pancerza, tylko jest sto pięćdziesiąt, a <laughs> jest to hmm, nieco różnica. dwieście pięćdziesiąt milimetrów jest owszem, ale na tej górnej części korpusu, czyli na tej mniejszej części. No ale cóż, jeśli uda nam się No jak to, jak to wygląda w praktyce? No może tak. Siódme tiery odbijamy praktycznie wszystkie, nawet na mm, tej dolnej części korpusu. Tutaj nie ma większego problemu. Ósme tiery, no to tak możemy odbić, możemy nie odbić, a dziewiątki praktycznie już wszystkie nas tam przebijają. No nie praktycznie, tylko tutaj nie mają żadnego, żadnego problemu, żeby przebić nas na y, tym korpusie. No ale jeśli chodzi o tą górną część, czyli to jarzmo działa, no to tutaj sprawa wygląda naprawdę fantastycznie. I jeśli uda nam się znaleźć takie miejsce, na przykład gdzieś z jakimś kamieniem czy jakimś tam budyneczkiem, który schowa nam tą dolną część korpusu i będzie nam wystawać tylko ta górna, no to jesteśmy naprawdę w bardzo dobrej sytuacji, bo yy, wystaje nam tylko ten element pancerza, który jest najmocniejszy. Nie mamy żadnego włazu dowódcy, nie mamy żadnego, żadnego słabego punktu, tak na dobrą sprawę, na tej górnej części korpusu, więc wystaje nam tylko element, w którym mamy dwieście pięćdziesiąt milimetrów pancerza, a to, to jest naprawdę duży pancerz, że na przykład niektóre dziesiątki nawet mają problemy, żeby nas tam przebić. Taki Maus, powiedzmy, nie ma najmniejszych szans na standardowych pociskach, żeby, żeby nas tam przebić. No, no ale oczywiście w tej bitwie, którą widzicie w tej chwili na ekranie, może nie ma tutaj za bardzo tego pokazanego, pokazanej mocy tego pancerza, bo po prostu nie miałem tutaj takiej możliwości, to jest bardziej kampienie, kampienie w krzakach, gra z dystansu. Tutaj raczej nie byłem wykrywany, więc nie miałem możliwości skorzystania z pancerza. Okej, co dalej? Zasięg widzenia trzysta dziewięćdziesiąt metrów, no, czyli niezły. Polecam jak najbardziej lornetę do tego pojazdu. No a teraz najlepszy aspekt tego, tego pojazdu, czyli jego działo. A jest to ulepszone działo od Ferdinanda, działo sto dwadzieścia osiem milimetrów. No i tak, szybkostrzelność pięć przecinek dwadzieścia sześć strzałów na minutę, co przy mojej zamontowanej wentylacji daje jakieś dziesięć i pół, znaczy dziesięć i pół sekundy przeładowania, co jest fantastycznym czasem przeładowania jak na działo tego kalibru. Jeśli chodzi o proporcje, proporcje damage'a do szybkostrzelności, no to to jest działo wręcz idealne, wymarzone dla mnie, bo ma on pięćset sześćdziesiąt średnich uszkodzeń na pocisku przeciwpancernym. Czyli, no tak jak mówiłem, dla mnie to jest działo idealne. Nie jest ani za bardzo, mm, za bardzo szybkostrzelne, wiecie, nie spamuje tym ogniem, ale nie ma damage'a. Ani nie ma takiej sytuacji, że ma zajebisty damage, ale strzela tam powiedzmy co piętnaście sekund. Tutaj jest po prostu idealnie to wybalansowane. Dodatkowo dwieście siedemdziesiąt sześć penetracji średniej na pocisku, pocisku przeciwpancernym. To jest naprawdę duża penetracja. zero przecinek trzydzieści trzy celności na sto metrów. Więc no jest to, co dużo mówić, działo snajperskie, praktycznie trafia. Rzadko kiedy zdarza się jakieś pudło. <clears throat> Możemy przymierzyć nawet w włas dowódcy z bardzo dużej odległości. <clears throat> No i kolejnym świetnym aspektem tego działa jest dwa przecinek trzy czasu przeładowania w sekundach.
Czyli no co tu dużo mówić, jak na działo tego kalibru, to ten celownik skupia się naprawdę bardzo, bardzo szybko, więc tutaj nie ma problemu. Kolejny świetny aspekt tego działa. To jest chyba jedno z naj-, najlepszych dział, jakim do tej pory miałem, mm, miałem przyjemność operować. Nie no, chyba, chyba najlepsze działo, jakim grałem do tej pory, bo <laughs> gra się nim naprawdę fenomenalnie i przyjemnie. A co do takich rzeczy, których nie zobaczycie w statystykach, czyli takie bardziej subiektywne opinie, <clears throat> co do wychyłu działa, no to jeśli chodzi o naboki, no to to troszkę tutaj kuleje, no. Często będziemy musieli obracać całym pojazdem, no bo jak <laughs> tutaj wiemy, nie ma on wieżyczki, musimy obracać całym pojazdem, jeśli chcemy mm, w kogoś, że tak powiem, przycelować. No a ten w-, sam wychył, wychył samego działa jest, no, nie najlepszy. Mm, w poziomie, w pionie jest już nieźle w porównaniu do innych niszczycielów. Tutaj naprawdę możemy spokojnie wyjeżdżać z jakiejś, z jakiegoś wzniesienia i tutaj nie ma problemów z tym wychyłem działa, czy w pionie, czy w poziomie, czy właśnie w pionie, w górę i w dół, o, żeby było tak po ludzku. Jeśli chodzi o niewykrywalność, co jest no, bardzo ważną cechą dla wszystkich niszczycieli, ponieważ tutaj gramy głównie z dystansu, to no, powiem szczerze, że tutaj jestem troszeczkę rozczarowany, bo mam wyszkoloną załogę bardzo, e, bardzo pod kątem właśnie kamuflażu i tak tej niewykrywalności no, no jest taka średnia powiedzmy, no ale jest to bardzo wysoki pojazd, bardzo taki ym, masywny, tak, więc trudno jest po nim <laughs> wymagać jakiejś tam dużej niewykrywalności. No ale cóż, to mogłoby być na nieco wyższym poziomie. Polecam jak najbardziej kamuflaż, siatkę maskującą, wszystko co tylko może wam pomóc do, żeby ten pojazd po prostu pozostał w ukryciu. Co do modułów, jakie, polec-, jakie polecam do tego pojazdu, no to już mówiłem o lornetce przede wszystkim, bo gramy z, gramy z dystansu, no tak, tym niszczycielem. Nie ma co tutaj wdawać się w jakieś kontaktowe walki, chyba że rzuci nas tak, że będziemy jedną z tam z dwóch dziewiątek, a reszta same ósemki i siódemki, to jak najbardziej możemy wdać się w jakąś walkę bezpośrednią, ale tak, no to tego pancerza nie mamy aż tyle, żeby, żeby tam szukać jakiejś walki w zwarciu. Co do, no właśnie, co do tych modułów, no to ja oprócz wyżej wymienionej siatki maskującej i lornety mam jeszcze zamontowaną wentylację, czyli standardowo myślę dla mnie. Możemy tutaj jeszcze zamontować dosyłacz, ale nie jest jak najbardziej wymagane. Jak dla mnie te trzy perki są zdecydowanie najlepsze na tym pojeździe. No i cóż, co tu dużo mówić. Jeśli chodzi o moją recenzję, <laughs> że tak powiem, jeśli chodzi o moje opinie na temat tego pojazdu, to jak najbardziej polecam. Nie zawiedziecie się, Ferdinand, Ferdinandem grało mi się fenomenalnie i Jagdtigerem gra mi się też fenomenalnie.
Od pierwszej bitwy praktycznie bardzo, bardzo chętnie znowu wsiadam do tego pojazdu. Tak więc to była recenzja jagdtigera, czyli niemieckiego niszczyciela dziewiątego tieru. Dziękuję Wam za obejrzenie. Swoje sugestie i opinie na temat tego, czy też innych pojazdów jak najbardziej mile widziane w komentarzach. W następnym odcinku niszczyciel czołgów premium S U sto Y. Tak więc zapraszam i do usłyszenia.